Cześć moi drodzy! Z tej strony Hanna Kowalczyk, witam Was na moim kanale o interpretacji snów. Dziś zagłębimy się w tajemniczy świat snów i spróbujemy odkryć, co kryje się za ich symboliką i znaczeniem. Jeśli fascynuje Was, co oznaczają Wasze sny i jak wpływają na naszą codzienność, zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Dzięki temu nie przegapicie żadnego odcinka pełnego ciekawych interpretacji i porad. A teraz przejdźmy do tematu dzisiejszego snu.
Sen to wyjątkowa wizja, która ujawnia tajemnice naszej świadomości. Prawidłowa interpretacja snów pomoże uniknąć kłopotów i błędów, podpowie, co robić i jak się zachować. Czasami widziane we śnie pomaga lepiej zrozumieć siebie. Dlatego należy zwracać uwagę na rady mądrych interpretatorów. Szczególnie istotne są wskazówki śniącego, gdy śni ci się coś nieprzyjemnego i przerażającego. Na przykład, że zostałeś wysłany do więzienia. Czym jest taki sen i czego się spodziewać rano? Zrozummy. Jesteś w więzieniu. Jeśli śnisz, że jesteś uwięziony za jakieś przestępstwo, sen przepowiada zniszczenie wszystkich planów i celów. Jeśli jednak sen miał miejsce w środę wieczorem, istnieje szansa, że będziesz w stanie coś zmienić. Jeśli śniło ci się, że zostałeś bezprawnie uwięziony, zawiodłeś się na swoich ideałach. To, na co kiedyś patrzyłeś i co było dla ciebie przykładem, już takie nie będzie. Widzieć we śnie, że wziąłeś na siebie winę przyjaciela i zostałeś za to wtrącony do więzienia, a wkrótce staniesz się dla kogoś kamizelką. Zobaczyć, że zostałeś wrzucony do celi razem z ukochaną osobą, zbliżające się negocjacje biznesowe lub spotkanie z partnerami biznesowymi. Widzieć siebie idącego przez więzienny dziedziniec w kajdankach. Sen Millera interpretuje ten sen w następujący sposób. Odczuwasz dyskomfort z powodu pewnych ograniczeń. Być może jest to przeszkoda na drodze do kariery, a może jesteś ograniczony w gorączkowych obietnicach. Widzieć siebie w areszcie, a swoją drugą połówkę jako strażnika, twoje zainteresowania i plany na nadchodzący weekend spowodują protest ze strony partnera w małżeństwie lub związku. Przyjaciel lub wróg w areszcie. Śniło ci się, że umieściłeś swojego męża lub żonę w areszcie śledczym do silnej kłótni rodzinnej, być może nawet do rozwodu. Ulubiony chłopak lub dziewczyna trafia za kratki i do separacji lub rozstania. Śniło ci się, że pracujesz w straży więziennej i widzisz, że do celi przyprowadzono najlepszego przyjaciela, w rzeczywistości przyjaciel lub krewny poprosi cię o pomoc. Nie odmawiaj, radzi marzyciel Wanga, zostanie ci to przypisane. Widzieć swojego wroga w więzieniu, w rzeczywistości będziesz mógł pozbyć się swoich kompleksów i lęków. Jeśli śnisz o przyjacielu, który poszedł do więzienia zamiast ciebie, będziesz potrzebować pomocy od swoich przyjaciół. Nie wahaj się, poproś. We śnie byłeś świadkiem ucieczki ukochanej osoby, która została nielegalnie aresztowana, w rzeczywistości cudem unikniesz nieprzyjemnego incydentu.
Bądź czujny, radzi muzułmański marzyciel. Powód aresztowania. Śniło ci się, że zostałeś uwięziony za kradzież w prawdziwym życiu, spodziewaj się plotek pod swoim adresem. Jeśli śnisz, że zostałeś skazany za zabójstwo kogoś innego, zostaniesz oskarżony o oszczerstwo. Za zabójstwo współmałżonka ujawnisz sekret swojego krewnego i będziesz znany jako plotkarz. Bądź ostrożny, zgadzając się zachować czyjąś tajemnicę i kontroluj swoje rozmowy na temat tajemnic. Śnić, że młoda dziewczyna została uwięziona za zabójstwo swojego chłopaka, będziesz mieć nowe przydatne kontakty, które zastąpią utracone stare. We śnie ty i twój przyjaciel ciężko walczyliście i za to zostaliście umieszczeni w więzieniu, aby stracić pieniądze. Im bliżej jest twój przyjaciel, tym większa kwota utracona w rzeczywistości. Iść do więzienia, iść do więzienia udostępnij. Autor Inga Archangielska. Ostatnie komentarze. sześć, Now, dwadzieścia szesnaście Sweta śniło mi się, że wyszłam za mąż za mojego byłego chłopaka i tego samego dnia we śnie trafiłam do więzienia. Ja sama jestem w więzieniu w prawdziwym życiu. Nastya mam podobną sytuację. Mój mąż jest w więzieniu i śni mi się, że z nim siedzę. I śni mi się, że jestem w więzieniu, a on jest wolny. Potem oboje wychodzimy i wszystko jest w porządku. Czy to właśnie oznacza? Czy ma to jakieś znaczenie? Powiedz coś, Jung Carl Gustav. Analiza snów. Seminaria w dwóch częściach. Wydawca Castellie, dwa tysiące czternasty rok. siedemset centów I S B N dziewięćset siedemdziesiąt osiem, myślnik pięć, myślnik pięćset dziewiętnaście, myślnik sześćdziesiąt siedemset cztery, myślnik dziewięć, missus Hussey. Sen i marzenia senne. Wydawca Amrite, dwa tysiące siedemnasty rok, osiemdziesiąt centów. I S B N dziewięćset siedemdziesiąt osiem, myślnik pięć, myślnik czterysta trzynaście, zero jeden, czterysta siedemdziesiąt jeden, myślnik cztery.